Chciałam coś nagrać.
Nie.
Tak.
A może? Nie. Nie.
Jak widzicie, Wojtek jest z każdym dniem coraz zdrowszy. A możesz się przestać wiercić, bo mam tu kawę. Chyba dzisiaj nie nagram. Tak, przyszedł się teraz popisywać. No pewnie. Prawda? Dasz mamie to? Dasz mamie to? Nie. No. To chciałam coś ponagrywać. Tak. Przyszłam do Was z kawusią. A Wojtek miał grzecznie siedzieć w pokoju. Grzecznie. Ale chyba jutro z nim wyjdę na dwór, bo go zaczyna ponosić go fantazja w domu. Pa! Co on tam kombinuje? A, samochody bierze. Bierze swoje pudełko z samochodami. Tak, zaczekajcie. Tak, wziął sobie pudełko z zabawkami, z samochodzikami swoimi. Nie licząc to, co mam tu rozwalone. Łyżki dwie drewniane i będzie po prostu gotował, mieszał te zupy, te samochodziki. Tak. I troszkę lepiej z nim. Coraz mniej kaszle. Jedna z Was mi pisała. Mogę się trochę mylić, bo chyba jestem jeszcze myślami w łóżku. <laughs> A jest godzina 18. A tak poważnie, na chwilę zamknęłam oczy i ta chwila trwała dłuższą chwilę. A co najlepsze, Wojtek zawsze wtedy patrzy i tylko I co ja mówiłam? A, o tym wirusie, tak, że RSV. Rozmawiałam z lekarzem na ten temat. Było małe prawdopodobieństwo, że ma ten wirus, ponieważ najbardziej są podatne dzieci poniżej roku. Do 2 lat są podatne, a powyżej drugiego roku życia już są mniej podatne. Więc nie spodziewałaby się, żebyśmy ten, ale w razie co, gdyby coś się w weekend działo, to po prostu kazała jechać na szpital, tak, na Chodźki, bo tam są przyjmowane dzieci z wirusem RVS. Jak przejęzyczyłam się i źle powiedziałam, to przepraszam.
I właśnie chyba jutro z nim wyjdę trochę na dwór na spacer, bo chyba go za długo trzymamy w domu i go chyba nosi. Nosi, nosi i daje to odczuć. Ale tak jak ostatnio się śmiałam, że chyba jest naprawdę chory, bo dostał ciastko, które nie zjadł. Tak już widać, że już dzisiaj jest lepiej, coś tam sobie zjadł, nie za dużo. Ale trochę zupy, trochę chlebka.
Wraca?
Tak.
Tak.
Tak. Przyszłaś się tu pobawić?
Wow! Wow!
Ale za to u nas chyba jakieś przeziębienie panuje, bo mąż ma niesamowity katar i boli go gardło, a ja miałam tu opryszczkę, która mi się goi i mam strupa.
Wow!
I teraz mam opryszczkę tutaj. Tak. Dzięki.
Nie!
Tak.
Nie!
Tak. Czy ty musisz tutaj buszować? Nie.
A!
Nie, nie ruszamy statywu. No idź. Ej, chowaj ten język. Fu, nie. Proszę mi tak nie robić. Pewnie za 3 sekundy wróci z powrotem. Ale tak, przychodzę do Was z kawą, bo już nawet nie wiem, czy ja mówiłam, że ja mam kawę. Tam siedzi Krystek. Stara się siedzieć z nim, ale jak to Wojtuś, on musi być wszędzie i wszędzie. Dzisiaj się wyrwałam na ciucha, tak? Na Jaworzka po złotówce. Więc Wam chciałam pokazać, nagrać. Ale im do tego dojdziemy, to w Pepco zaczyna się pojawiać świątecznie. Pierwsza rzecz na wejściu, tak żebym pamiętała, co Wam chcę powiedzieć, to, że w Pepco można zamówić przez internet. Na Allegro, Ceneo i jeszcze jakieś tam były wymienione z 6-5 punktów, gdzie można kupić rzeczy z Pepco. Tylko nie wiem, czy rzeczy, czyli ubrania i te wszystkie kubki, szklanki, talerze, świeczki, nie świeczki, czy tylko same ubrania, tego nie wiem. Druga sprawa to, że już są ubrania świąteczne. Oglądałam dla Wojtka, bo Krystek to chyba, że będziemy robić sesję zdjęciową. No to wtedy wiadomo, że kupię chłopakom coś i nam dorosłym coś, tak? Mi i mężowi. Chociaż nasza sesja Ostatnia była, chyba po prostu ubraliśmy się elegancko, tak? Nie ubieraliśmy się tak, że tak samo, tylko po prostu elegancko się ubieraliśmy. Chociaż nie wiem, czy Wojtek usiedzi, żeby zrobić sobie sesję zdjęciową, no ale oglądałam ubranka. Są już bluzki z myszką Miki świąteczne, spodnie świąteczne i bardzo mi się podobały, bo są spodnie świąteczne, ale nie czerwone, tylko beżowe. I były dosyć fajne. Nie mam jeszcze dywanu i ci sąsiedzi chyba pod nami to naprawdę cierpią. A wiem, że ich synek też jest chory. Wesoło, wesoło. Bluzki chyba były po 15 zł z myszką Miki, ale nie jestem pewna. I widziałam już pierwszy zestaw świeczka z czymś, taka świąteczna, ale też już nie patrzyłam na ceny, bo ja po prostu wpadłam do Pepco, przeleciałam wzrokiem. A co brałam? Piżamkę, tak? Piżamkę i majteczki dla Krystiana. Bokserki. To wtedy tylko przeleciałam, ale tak to nic nie oglądałam. I tą sukienkę granatową, tą wczorajszą, granatowa w piórka. Ja Wam zupełnie zapomniałam pokazać, że ona z tyłu jest plisowana. I dlatego się też zastanawiam, czy kłócą się o coś. Tak, coś się Wojtkowi przypomniało, że złe, niezadowolony i w ogóle. Dobra, idzie. O! Chwila kryzysu była w domu, ale już wszystko w porządku. Ale nie da mi nagrać. Będzie tak latał. Dobra, zobaczymy, co mi wyjdzie. Byłam na ciuchu, tak? Jabłuszka za złotówkę. Bo już kompletnie nie wiem, co ja mówiłam. Kompletnie. Pierwsza rzecz, jaką dorwałam, no może nie do końca pierwsza, ale taka czapka z naklejką firmy Krzak. Wcześniej kosztowała 7 zł, dzisiaj była za złotówkę.
Następne to mam coś takiego. Kaptur, długi rękaw, zakładany przez głowę. Tylko chyba muszę się odsunąć, żeby Wam to lepiej pokazać. No. Taka kurtka, dwie kieszenie, tutaj w sumie nie wiem. Też jest, a jest kieszonka na zasuwak. Coś tam w środku jest, może jakie milion dolarów. No nie, kieszonka jest pusta. Futerko odpinane na zamek. Z tyłu jakiś taki ściągacz. Taka o. <clears throat> Nie mogę coś Wam pokazać, tak? Nie wiem, co się ogarniam tematem. Tu są takie dwa znaczki. Długi rękaw, jedynie co to podobno gdzieś jest rozdarte. A, tu siateczka, więc muszę jak wypiorę zobaczyć tą siateczkę, o co chodzi, bo nie wiem. Tu jeszcze mamy taki znaczek. Czy jakaś to jest firma? Wcześniej kosztowało 37 zł. Nie wiem, czy znacie firmę. Elka. I to mierzył mąż i mówi, że dobra, z chęcią będzie w tym latał. Wcześniej 37, teraz złotówka, więc bardzo fajnie, zwłaszcza, że mówię, czy ten rękaw, ten długi, ten. Tu ma porwaną siateczkę, więc będę musiała zobaczyć, jak to wygląda i najwyżej jakoś nitką podłapać. Ale przede wszystkim jest to na razie do prania. Następną rzeczą to już tak przy kasie stałam. To jest taki sweterko bluza. Tak, kryzys naklejkowy był teraz. Na czym stanęłam? Coś jak ala bluza. To jest taki ala sweterek. Tu mamy jakiś materiał. Kosztowało 14 zł. Dzisiaj za złotówkę. I to jest HM, rozmiar 158, 164. Więc spokojnie na Krystka będzie taki zwykły na zamek sweterek do szkoły jak najbardziej z kieszeniami. Powiem Wam, że bardzo w fajnym stanie. Nie jest ani zmechacony, tak jak ja go oglądałam z każdej strony, ani zmechacony, ani ściuchany, nie porozciągany. Myślę, że będzie mu się dobrze nosiło. Następna Wojtusiowa. Na 104. 4 zł kosztowała wcześniej. Taki coś jak bluza. Widzicie, taki ma lekki polarek. W bardzo ładnym kolorze. Takim turkusowym. O, co my tu mamy? Te, co są wiecznie zmęczone zwierzęta. Lemury? Nie. Patrzcie, wypadło mi z głowy. Oj! <laughs> Kiepsko widać. O, widzicie? Te to takie coś śpią. Następna rzecz moja. To już też przy kasie. W kolorze brązowym. Bluzka z długim rękawem Janina. Dobra, szybko, szybko <laughs> nagrywam, bo leci frytka i kartofelcia na mini mini. I wiem, że w tym momencie na 90% nie powinien wyjść z pokoju i dać mi dokończyć nagrywanie. Któraś napisała mi, Honorata, tak? Chyba ty mi pisałaś, że podziwiasz nagrywanie z chorym dzieckiem. Dzisiaj to chyba kompletny kiepski pomysł z nagrywaniem, gdzie on tu po prostu 1 500 100 900 razy przyłazi mi. Dobra, lecim szybko, szybko, 5 minut i skończę. Chodzi mi, że firma Janina to chyba jest w Kiku. Koszulka kosztowała 7 zł, rozmiar 42. Ale to jest taki oversize. Ja to i tak swoje mogę później przymierzyć, widzicie, więc myślę, że bebzol mój wejdzie. Z tyłu do ozdoby są takie guziczki. A ja takich koszulek do latania nie mam, do jeansów. Następną rzeczą wzięłam, <laughs> nie, nie sukienka, chociażbym się bardzo ucieszyła. To jest bluzka. UHM. Rozmiar XL.
Wcześniej kosztowała 12 zł. I to jest taka, widzicie, taka o, przezroczysta, ale ujęło mnie to, co mnie ujęło w niej? Te kwiatki. Te kwiatki mnie ujęły. Z długim rękawem, zapinana na takie guziczki. No nie jest fajna, tylko że pod szyję zapinana. I teraz pytanie, czy jak się zapnę, brakuje? A nie, nie brakuje, ale widzę, że na pewno je trzeba poprawić, przyszyć dokładnie. W sumie o tym nie pomyślałam, żeby popatrzeć, czy brakuje, czy nie. To jest 5, a na drugim rękawie jest też 5. Ok, zgadza się. <clears throat> No i tylko kwestia, czy mnie nie będzie dusiło, bo ja nie noszę golfów ani półgolfu, bo mnie to dusi. Dla mnie jest po prostu szalik, a nie żaden golf. Następną rzeczą mam spodnie. Spodnie. Zobaczymy, czy wejdę. Duży rozmiar, 46, więc powinnam wejść. Wcześniej kosztowało 7 zł. Spodnie jak spodnie. O! Coś tu nie dojrzałam. Tak, nie dojrzałam. Takie malutkie przetarcie. Ale tak naprawdę teraz nie mam żadnych spodni. I jest problem, bo nie mam spodni. Chociaż jak to mąż otwiera szafę, no nie ma w co się ubrać, nie ma. Ale tłumaczę sobie tym, że mam dużo spodni starych. Następna koszulka Wojtusiowa. Wzięłam ze względu, bo jest samochód. On jeszcze McQueena nie zna. Słyszycie to? To ktoś wierci. Nie wiem, czy ktoś wierci, czy co. C. Kubus. Rozmiar 98-104. Kosztowała 6 zł. W bardzo fajnym stanie. Nie jest jakoś tam mocno zniszczona. No może tutaj takie skulkowania są, ale ogólnie spoko do latania. Dalej weźmiemy Wojtusiowa kolejna koszulka. To również taka podomka, jak ja to mówię, z długim rękawem. Rozmiaru się nie dopatrzyłam, bo nigdzie nie znalazłam. Metki też. A nie jest metka. Tylko jest zaklejona, więc w sumie i tak się nie dowiem, jaki to rozmiar.
A oto te naklejki, powiem Wam, że je tak ciężko zedrzeć jest. Dobra. Ach. No, kawałek zdarłam. 98 104, więc już wiem. Ale naprawdę są mega mocne te naklejki. Dalej wzięłam z myślą o świętach, że może Wojtek będzie elegancki. 98 to akurat koszula. Długim rękawem w paski niebieskie z takimi czerwonymi granatowymi jakimiś wzorkami. Nie wiem, czy się zmieści mój pulpecik. Guziki wszystkie są. Patrzyłam, szukałam jakiejś plamy, nie znalazłam. Więc za złotówkę jak najbardziej, czemu nie? Wcześniej kosztowała, mówiłam Wam, 3 złote, teraz złotówka, więc... Dalej Wojtusiowe. Disney Planet C&A, rozmiar 104, kosztowało 7 zł. Szczuruksy. Szczuruksy. Nie wiem, czy on tym będzie chciał latać i w sumie tak... No dobra, nie oszukujmy się, do wózka jak dziecko siądzie i te spodnie, które są na teraz, to się podciągają i widać skarpetki i gołe nogi. Więc myślę, że takie dłuższe spodnie jak najbardziej mu się przydadzą. Tu jest kieszonka, a tu jest z tej bajki samoloty. A też co mi się podoba to, że one są podszyte materiałem od środka i mam nadzieję, że będzie mu cieplutko, mięciutko i wygodnie. Zresztą wiadomo, sztuks jest miękkim, miękkim, miękkim materiałem. Wzięłam mu jeszcze jedne spodnie na 104, 6 zł. W sumie bardzo się nie przyglądałam, czy one są czyste, czy nie. Na dole jest ściągacz. Czyżby frytka się skończyła? Słucham Cię, kochanie. Ciężko, ciężko. Długie spodnie 104, nie wiem, czy mówiłam, czy się powtarzam, 6 zł. Jak powtarzam się, to Was przepraszam. O, to mówiłam, że na dole jest ściągacz, z boku kieszonka, tutaj mamy również kieszonkę, tu wylazła kieszonka.
Z tyłu atrapy, kieszoneczek, ale bardzo przyjemne, miękkie i są na gumce. I to, co mają fajne, to są na gumce, tak, i można ściągnąć, poszerzyć, więc jak się najemy, można popuścić. Jak się najemy. I o, Wojtek i jedzenie, tak? Dobra, ostatnią rzecz, jaką sobie kupiłam, to jest sweterek 44-46 rozmiar L. Wcześniej kosztował 16 zł. Taki zwykły, szary melanż. Dodatkową ozdobą są tutaj sznureczki i ściągacz. Ale to myślę, że będzie lepiej widać, jak ja to przymierzę. Mam nadzieję, że mi się uda przymierzyć. Chciałabym się przenieść tam do Krystiana pokoju i widzę, że już tak długo gadam, że masakra. Wybaczcie za światło. Właśnie, przyniosłam tu sukienkę, żeby Wam pokazać. Tylko nie wiem, jak Wam to pokazać, że ona jest plisowana z tyłu. Widzicie? Ona jest cała plisowana i dlatego się zastanawiam, czy to będzie dobry pomysł, jak ją skrócę. Pasek mi spadł. Czy ten tył będzie dobrze wyglądał. Ale to się wszystko okaże w praniu. Dobra, mierzę, bo już jest tak późno, że masakra. No Wojtek coś nie chce mi dać <laughs> nagrać. Dobra, jest bluzeczka. Zapiąłem się na jeden guziczek. Widzę, że nie jest mi tu ciasno. Rękawki, tak? Nawet bez odpinania wcisnęłam ręce. Tu takie jakby pufki. Już Wam pokażę dół. Takie luźne rękaweczki. Dół. Ale może dżinsy założę. Tak, w dżinsy się wcisnęłam, ale się nie zapięłam. Tak, więc chyba czas najwyższy się wziąć za odchudzanie. Dobra. Bluzeczka. Mam 1001 samochodów tu pod nogami, <laughs> zresztą widzicie. Myślę, że bluzeczka czy do czarnej spódnicy, czy do czarnych spodni na święta nawet. Myślę, że spoko.
Następna ta bluzeczka czarna, Boże, czarna, brązowa. Rękaw ok. Przód. Słucham pana. Aha. Tył troszkę dłuższy, pupę zakrywa. Myślę, że jak najbardziej do latania. Tak, Wojtuś? I ostatni sweterek. Co? Nie, nie ruszasz mi sznureczków, bo to mam rozwiązane. Już tu Wojtek się czai, żeby ciągnąć, tak? No dobra, coś mi tu w ramionach nie ten. Tu widzę, że tak troszkę jakby porozciągane, ale pod kurtkę, na zakupy czy na sanki jak najbardziej. Prawda, Wojtuś? Tak. Tak. Tyle. Tyle po długich <laughs> męczarniach w nagrywaniu, bo chyba inaczej tego nie mogę opowiedzieć. Przeszkadzaniu i we wszystkim. Szkoda, że się w spodnie nie wcisnęłam. Ale już czułam po nogach, że wciskam je i nie, nie, nie. No nic, trudno. Chyba dzisiaj kolacji nie będę jadła. Do zobaczenia, pa, pa. I pamiętajcie, rozdanie na kanale jeszcze trwa. Pa!